Znowu na siedlisku. Słuchajcie. Znowu przyjechałem w deszczu. Na szczęście się przejaśniło. Przestało padać. Przyjechałem na parę dni. I w planach mam zaczęcie budowy prysznico-sauny. A tym razem będzie wołowinka. A dokładnie to gulasz po węgiersku. To już jest kawał masła. Będę podsmażał wołowinkę i potem dodawał wszystkie składniki. Cebulkę, paprykę chili, paprykę słodką, trochę przecieru pomidorowego. No i potem się zaleje to odrobiną wina, doleję wodą i będziemy dusić. Ptaszki pięknie śpiewają. Kurde, słuchajcie. Normalnie muzyka dla moich uszu. Słyszycie? Okoliczności przyrody są nie do podrobienia. Podsmażamy na masełku wołowinkę. Jak już się przesmaży, to dodamy cebulkę. Koncentrat pomidorowy, papryczka. Trochę pieprzu, papryka słodka, troszeczkę, dosłownie troszeczkę papryki wędzonej, troszkę papryczki chili, troszkę tymianku.
Rozetrzeć w rękach. Warto. Lepiej uwalnia smak. I mieszamy. I kminek. Możemy przykryć. I ostatni sznit potrawy. Dwa ząbki czosnku. Ale pięknie się tutaj to gotuje. Jak mówiłem, czosnek z wodą. Dwa ząbki. Można dać trzy ząbki, jak ktoś lubi. No i gulasz gotowy. Piękny kolor. Piękny kolor. Mięsko mięciutkie. To jest to. <clears throat> Dobra. Wezmę sobie troszkę chlebka. Jest niedziela i zabieramy się do pracy. Dzisiaj muszę splanować teren pod prysznic. Zacznę budować szkielet prysznica, prysznico-sauny. Więc wczoraj padało, więc nic za wiele nie zrobiłem. Zainstalowałem się tylko na siedlisku, rozpakowałem. O i takie tam drobne rzeczy. Nic ciekawego. No a dzisiaj w niedzielę rozstawiam sobie stanowisko, warsztat w tym miejscu. Zaraz wytyczę sobie tymi palikami taki prostokąt, a może nawet kwadrat, bo to 2 metry na 2 metry. No i muszę ściągnąć tą warstwę trawy, wypoziomować teren, ustawić betony. Tutaj są te bloczki fundamentowe. No i potem drzewo jest, nikt nie ukradł. No i będziemy budować szkielecik. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jest tak pięknie, że bez napinki, bez napinki. Ile zrobię, tyle zrobię. Ptaszki ładnie śpiewają.
I co? Teraz sam będę przez parę dni, więc się wychilluję. Na pewno odpocznę psychicznie przez te parę dni, bo będę sam tutaj do środy. No, pięknie jest dzisiaj, pięknie. Wreszcie może ten maj coś, końcówkę maja może zrobi ładną, bo no to była jakaś masakra. Kibelek już jest uruchomiony. Słuchajcie, jakie luksusy. Widzicie to? Widzicie to? Całe 39 zyla za taką dechę. No i ten wieszaczek tutaj jednak zrobię tu obok, żeby można było kufajkę sobie powiesić. No. Jeden z widzów mi polecił, żeby jak się zrobi, co się ma zrobić, to żeby zasypywać to warstwą wapna. Szczerze mówiąc, zrobiłem to tak wczoraj. No i chyba się to sprawdzi, ten pomysł, także dziękuję za podpowiedź i proszę o więcej. Od czego by tu zacząć? Może się napijmy, może ten. Napijmy się. Elektrolity są bardzo ważne. Trzeba się napić coś przed pracą. <clears throat> Miejsce pod prysznico-saunę jest już wytyczone. Sznureczek jest wypoziomowany. Także nie będzie wiele. W miarę równy kawałek terenu wybrałem. A, jeszcze tu musiałem trochę ten, bo tutaj były te stare, zdziczałe śliwki. Musiałem je trochę przyciąć, bo mi wychodziły na prysznic. Ciężko byłoby mi tutaj dojść do niego z tej strony. No, także troszkę się przyjaśniło. Jest super. Staw jeszcze nieskończony. Patrz, jakie piękności mamy. Cóż to za piękne stworzenie. Widzicie? To nie jest zaskroniec, bo nie ma żółtych plamek. Nie jest to żmija, bo nie ma trójkątnej głowy. Piękne. Piękne. Prawdopodobnie jest to padalec. Ale jest piękny. Spróbuję go pogłaskać.
Śliczności. Śliczności. Jest poniedziałek i trwa zabawa z układaniem bloczków fundamentowych i poziomowanie pod konstrukcję prysznica. No, jest to zabawa, muszę wam powiedzieć. Jeszcze parę bloczków do ułożenia. Może wreszcie zacznę stawiać konstrukcję. A w międzyczasie to sobie inne prace uskuteczniam. Ziemię stąd wywożę do zasypywania tego rowu, co mi biegnie przez łąkę. Część gliny sobie przywożę z miejsca, gdzie kopiemy wspólnie z żoną staw. Potem przywiozę trochę, jak już będą wszystkie bloczki wypoziomowane, to trochę gliny i obsypię te bloczki, tak żeby tylko z 2-3 cm może wystawały z ziemi. Skończyłem osadzanie bloczków fundamentowych co do milimetra. Także teraz powinno pójść już dobrze. Jadę teraz po trochę gliny, obsypię <clears throat> te bloczki, podleję trochę wodą, żeby zagęścić w koło bloczków, ta glina, żeby się zbiła i będzie gites. Wypoziomowane jest cacy. No, jutro przystąpię do montażu konstrukcji. A jutro niestety też to jest ostatni dzień, w którym tu jestem, bo w środę rano zawijam się do Gliwicowa. Zobaczymy, ile się uda zrobić bez napinki. Jakby konstrukcja powstała jutro, to by było super, żeby stało już.
O, przyszedł Puszek w odwiedziny, pies sąsiadki. Puszek! Puszek! A co ty tu szukasz? Zaraz mi nasra na ścieżce. Będę musiał sprzątać. No, szykuję sobie też kąpiel tradycyjną przy taczkach i przy ognisku. O, fajnie się robi. Jutro zapowiadają jakiś niewielki deszcz, co mnie dosyć martwi. Bolało ostatni tydzień cały czas. Jak tu zjeżdżałem, to <clears throat> z taką dozą niepewności. No i wczoraj, dzisiaj było dosyć znośnie, nie padało. Dzisiaj było w ogóle ładnie, przeschło trochę. Zobaczymy, jak jutro będzie. Woda się już gotuje do kąpania. Ziemniaczki czekają obok cegieł. No, zrobi się trochę żaru, wrzucę je 20 minut i będziemy jeść. No, kąpiel czeka. Woda już dochodzi. Zaraz sobie wleję gorącą wodę i chlup do wanny. Chlupu, chlupu. Dobra, póki co, czekając na tą wodę, to się przejdźmy do oczka wodnego, które kopię. O, dadam. Jeszcze ten środek trzeba wybrać, wyrównać. I tutaj w koło jeszcze tak na sztych, no może na dwa, dookoła taki margines gdzieś metr szeroki. Taka płytsza strefa będzie. No, od bidy się będzie można tu wykąpać. Jakiś żuczek tam kurna wylądował. Uratujemy go. A co? Chodź tu, żuczku. Chodź tutaj, bidolu. Ładny jesteś.
O, polecisz? Będzie można się pokąpać z żabami i zaskrońcami. Ale mam pięknego buka, widzicie? Tutaj druty są. Słup. O, deski piękne rosną deski. Niech sobie jeszcze porosną. A tutaj mam taki lasek, głównie brzozy. Ale posadziłem 19 sosen. Także no. Dobra, idziemy do ogniska, bo tam już woda chyba. Dobra, idę się kąpać. Robimy pauzę, no bo nie chcielibyście tu widzieć tej mojej muskulatury. No to na razie. No i mamy wtorek. <clears throat> Prognoza pogody miała być taka, że miało być ładnie, ale coś nie pykło. W nocy znowu padało. Teraz jest przed 7. Leci mrzawka, jest paskudnie. No i myślę, co tutaj porobić w taką pogodę. Odkrywać drewna spod płachty nie chcę, bo zapowiadają deszcze jeszcze koło 10. Mają przyjść deszcze i dopiero o 14 ma się wypogodzić. Więc muszę sobie jakąś zastępczą pracę do tego czasu wymyślić. Nie wiem. <clears throat> Może będę napijał słupki geodezyjne w te miejsca, co mi geodeta zaznaczył. Trochę się rozgrzeję przy młocie. No jest nieciekawie, no. No ale cóż. Nie ma co się poddawać. Zjadłem sobie już śniadanko. Trochę przetrawię i wychodzę na zewnątrz. No i kolejny słupeczek znaleziony. W trawie, kurczę, giną. Trzeba się skupić, żeby je znaleźć. Niektórych, kurczę, nie mogę w ogóle znaleźć. No ale tu mamy, nabijemy rurkę.
No, mamy to. Przymierzyłem te belki od dachu. Mniej więcej jak to będzie. No, jeszcze ciężko sobie wyobrazić, bo to... No, ale już tak mniej więcej. No i dokładnie takie nawisy będą, żeby można było, z jednej strony będzie zlew, żeby można było spokojnie sobie ręce umyć i naczynia pozmywać, a z drugiej strony będzie ławeczka. Ławeczka i ujęcie wody. No. Niestety nie ma mi kto potrzymać tę konstrukcję, skręcam na tych bloczkach. Potem muszę sobie takie pomocnicze przyrządy poskręcać. No ale jakoś damy radę. No, na dzisiaj kończymy. Zostawiam tutaj jak jest. Nawet nie maluję tego olejem, zabezpieczam następnym razem. No, tak to wygląda. No i ciąg dalszy nastąpi. No, tutaj będzie wejście. Tutaj będzie wejście. Tu będzie jeszcze środkowy słupek. I tu będzie ścianka. Będziemy szli tu, tu i dopiero tu będzie prysznic. No. Tu na tej ścianie będzie boiler, a tu w rogu będzie koza opalana drzewem. Tu będzie podbitka, żeby to ciepło nie uciekało przez dach. Tu będzie tylko taki mały wywiecznik zasuwany pod prysznicem u góry. No. Także. Podoba się? Podoba. Mnie się podoba. Jeszcze żona mnie prosiła, żeby jej grządki sfilmować, bo nie było jej teraz na wyjeździe ze mną tutaj. Jak to wygląda? No co, truskawki się przyjęły.
Może coś będzie z tego. Kopiec z ziemniakami. Ożył. Ożył. No i super. Będzie dwa ziemniaki do obiadu. Może zobaczymy, nie? Może będzie całkiem sporo. No rzodkiewki brałem, bo trzeba było trochę przerzedzić je. Sąsiadka była wczoraj, mówiła, żeby tak zrobić. Bobik rośnie. No tu już niektóre rzodkiewki są do jedzenia. Trochę wyrwałem, zabiorę do domu. Tutaj nie wiem, co tu jest, kurde. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Pomidorki. Zimno było. No może żyją, tu są takie lichawe. No zobaczymy. Czosnek. Dobra. Dobra, słuchajcie, muszę przyczepę zamknąć. Idę po klucze, chyba są w zamku w domu. No, robi się, kurczę, zielono, mega zielono. Trawa rośnie, trzeba będzie pomyśleć coś o skoszeniu, bo ja tutaj normalnie przyjadę za tydzień to jeszcze nie, ale przynajmniej ścieżki wykoszę. W całości to na razie nie będę kosił. Dobra, tu zamykamy.